Witam Was serdecznie z Otwocka. Dzisiaj zajmę się prezentacją obecnego stanu budowy domu szkieletowego w Świdrze. Zatem zapraszam Was do oglądania. Zacznijmy od części zewnętrznej budynku. To, co rzuca się Wam od razu w oczy, to brak styropianu ryflowanego na elewację. Na tym domu będzie wykonana zewnętrzna izolacja termiczna z wełny elewacyjnej, wełny mineralnej o tak zwanym współczynniku oporu dyfuzyjnego na poziomie 0, można powiedzieć. Jest to struktura cieplna, całkowicie otwarta dyfuzyjnie. I teraz zapytacie, dlaczego to nie jest naszym standardem. Nie jest, ponieważ wykonanie wełny mineralnej jest droższe, a przy tym takim złotym środkiem między wysoką ceną izolacji termicznej zewnętrznej, a skutecznością i również odpowiednią jakby termoizolacją do warunków wilgotnościowych takiego budynku jest styropian, z tym, że co istotne, styropian ryflowany. Zobaczycie na jednym z filmów, że styropian ten ryflujemy zarówno w pionie, jak i po krawędziach w poziomie. Po co? Po to, aby nigdy nie doszło do sytuacji, w której te ryfle są odcięte od otoczenia, czyli że zbierze się powiedzmy tam para wodna, dojdzie do jej kondensacji, a ten kondensat nie będzie miał się gdzie wydostać poza strukturę takiej ściany. Stąd takie rozwiązanie. Oczywiście, jeżeli mowa o wełnie, ona jest bardziej otwarta, ale jeżeli chodzi o styropian ryflowany, on również zapewnia na tyle niski opór dyfuzyjny i przy skutecznej wentylacji, a taką zawsze wykonujemy w domach szkieletowych Top Bud, bez względu na to, czy jest tam rekuperacja, czy nie, ten styropian jak najbardziej zdaje egzamin. I nasze 30-letnie doświadczenie mówi nam, że nie mamy kłopotu z zawilgoceniem ścian. I opowiadałem Wam wielokrotnie, że mieliśmy przypadki renowacji ze względów estetycznych. Po 15 latach też rozebraliśmy jeden z domów, znaczy nie my, został rozebrany przez firmę budowlaną, wykonawcę drogi krajowej S17 Warszawa-Lublin. Tam też zaglądaliśmy do struktury ściany, środowisko leśne, środowisko wilgotne, obok rzeczka Mienia, więc naprawdę mogło dojść do zawilgocenia, więc czemu nie doszło? Wełna w ścianie, jak i płyta OSB i wiatroizolacja znajdująca się pod tym styropianem wyglądały jak nowe. I to samo dotyczy wszystkich takich newralgicznych miejsc, jak chociażby glify okienne czy glify drzwiowe.
Kiedy wykonujemy taką termoizolację zewnętrzną z wełny mineralnej? Wtedy, kiedy zażyczy sobie tego inwestor. I w tym przypadku tak było. Inwestor być może coś przeczytał i tak dalej, że woli mieć wełnę mineralną od styropianu ryflowanego. Spełniliśmy jego życzenie, ujęliśmy to w wycenie, nie ma najmniejszego problemu. I jeżeli to sprawi, że będzie się czuć lepiej, bezpieczniej, bardzo proszę. I nie dziwimy się temu, bo to jest duża inwestycja i nierzadko jest tak, że wiąże się ze sporym stresem budowa takiego domu, mimo że budujemy go za inwestora, ale inwestor też ma swoje przemyślenia. Szanujemy to, wyjaśniliśmy, jaka jest zależność między styropianem a wełną. Zwróćcie uwagę, że tutaj też używamy fragmentarycznie styropianu, ponieważ w miejscu montażu wełny na wkręty z kołnierzami zaślepiamy je takimi oto korkami ciętymi ze styropianu. Co to daje? Niektórzy tutaj wkładają klej podtynkowy i po opadach deszczu możecie zobaczyć takie kółka na elewacji, ponieważ ten klej nasiąka bardziej, trzyma dłużej wilgoć, utrzymuje się to dłużej i wygląda to tak, powiedzmy, nieestetycznie i nie najlepiej. A jak się zastosuje takie korki ze styropianu, które docinamy, także w przypadku wełny mineralnej, bo w przypadku ryflowanej warstwy jest to oczywiście standardem, to zjawisko albo nie występuje w ogóle, ale już naprawdę po takich silnych opadach i przy dużej wilgotności powietrza występuje w nieznacznym stopniu i ustępuje też dużo szybciej. Jestem już w środku, za chwilkę pokażę Wam wnętrze na obecnym etapie, też pokrótce zreferuję, co zostało zrobione. Teraz wszystko dobrze widać, mam na myśli układ wnętrz. Jest ten wiatrołapie, który jest niewielki, ale jest miejsce na szafę wnękową, na coś do tego, aby usiąść i zmienić obuwie. Od razu wchodzi się do holu i wychodzi się na bardzo duży salon, aż się echo roznosi. I tak, w salonie mamy fiks i też dwa fiksy tutaj, te narożne, o których mówiłem Wam ostatnio, że robią tu robotę. Czasem jeden element w domu sprawia, że wszystko zaczyna wyglądać zupełnie inaczej, ta bryła nabiera uroku. I tak jest moim zdaniem w tym domu. Głębiej mamy jadalnię, tu mamy kuchnię, następnie mamy dwie sypialnie, sypialnia numer 1 i sypialnia numer 2. Są niemal identyczne, spore. To jakieś miejsce na komodę, tu będzie sekcja RTV.
Dom nie ma kominka. Tutaj często w Otwocku ze względu na stan powietrza następują dni, w których wyłącza się możliwość palenia kominkiem. Ten dom będzie ogrzewany z kotła kondensacyjnego na gaz dwufunkcyjnego. Zatem no, tak uznali nasi klienci, że nie będą potrzebowali kominka. Po prawej stronie mamy główną łazienkę, sporą. Vis-a-vis jest tylko WC z umywalką. Następnie pokój, w którym śpią obecnie nasi pracownicy. Panuje tu twórczy nieład, niestety. Nawet jest taki telewizor, ale pokazuję wam to miejsce, żebyście mieli świadomość, ile jest pomieszczeń mieszkalnych. I tu jest taka wnęka, zdaje się, że ona ma pełnić, nie wiem, czy tu ma być jakiś zlew gospodarczy. Natomiast tak, tu jest garaż. Garaż jest nieduży, 19-20 metrów, wystarczający na jedno auto. Tak chciał inwestor. I spore pomieszczenie techniczne. Tutaj jest miejsce na skropliny z rekuperatora, skrzynka podtynkowo-elektryczna. Tu się zbiega cała instalacja, tak jak wam mówiłem, możecie obejrzeć sobie też film o instalacji elektrycznej w domu szkieletowym Top Bud, jakie zasady obowiązują podczas wykonywania takiej instalacji. I za chwilkę pojawi wam się link do takiego filmu na ekranie, a tak wygląda skrzynka. Wszystko praktycznie na oddzielnych obwodach, żeby nie było przeciążeń. Anemostat i takie anemostaty w pomieszczeniach mokrych, ale nie tylko. Tu będzie anemostat, bo tutaj już jest otwór wywiercony. Tu będzie jedno wyjście z anemostatu. Tu będzie drugie. W kuchni będzie też jedno, a to co widzicie tutaj, to jest odpowietrzenie z kuchni, z nadpłyty grzewczej. No, charakterystyczną cechą tego domu jest dosyć podłużny kształt tego salonu, ale nie sprawia to wrażenia takiego wagonu. Naprawdę, no dla mnie bardzo przyjemnie prezentuje się to wnętrze. Jest duże, jak to się mówi, można pełnym płucem oddychać. Opowiadałem wam pewnie nieraz, że instalację po wykonaniu napełniamy, żeby sprawdzić spadek ciśnienia w takiej instalacji. To jest instalacja z rurek PEX, instalacja wody oczywiście. I tutaj możecie sobie zobaczyć, że ciśnienie w instalacji utrzymuje się na poziomie. No i zasilanie elektryczne do różnych urządzeń. Tu jest siła do oczywiście płyty indukcyjnej. Po montażu wełny na elewacjach pozostanie wykonanie struktury podtynkowej oraz warstwy tynku silikatowo-silikonowego. Do tego też podbitek. We wnętrzu zostaną zamontowane drzwi wewnętrzne. Drzwi zewnętrzne dostarczyliśmy w przypadku tej inwestycji my i też niedługo zajmiemy się ich montażem. Na razie są w domu drzwi tymczasowe.
No i tak, ile czasu nam to może zająć? Niewiele. Myślę, że jeszcze 2, maksymalnie 3 tygodnie. I tak jak Wam powiedziałem wcześniej, termin realizacji tej inwestycji zgodnie z umową mija z początkiem czerwca i kiedy to nastąpi, pojawi się na tej budowie jeszcze raz, by pokazać Wam stan deweloperski zamknięty naszej firmy, ale też w następnym materiale wideo na temat budów w Otwocku zabiorę Was na plac budowy dwóch domów po niecałe 100 metrów kwadratowych w Wólce Mlądzkiej i tam doszło też do postępów w pracach, pojawiło się kilka nowych rzeczy, które chętnie Wam zaprezentuję. A dzisiaj pozdrawiam Was serdecznie i mówię do widzenia.